Za murami klasztoru Klarysek w samym centrum Krakowa znajduje się najstarsza ikona w Polsce. Jest to ikona Matki Bożej Orędowniczki z XI wieku. Nie jest namalowana farbami na drewnie, tylko drewno jest pokryte woskiem, a na ten wosk wciśnięto setki subtelnie wykonanych kamyczków mozaikowych. Jest to ikona mozaikowa. Tak wielkiej klasy ikona mogła należeć tylko do kogoś, kto jest władcą. Ta ikona należała do królowej Rusi Halickiej, do Salomei. Być może Salomea przywiozła tę ikonę do Polski z Halicza właśnie. Być może z Węgier, bo była też, wyszła za mąż za węgierskiego księcia. A być może z Chorwacji, gdzie też przebywała jakiś czas w życiu. Jej ruskie pochodzenie od matki i jej pochodzenie od Piastów spowodowało, że ta wtedy jeszcze dziewczyna została wplątana w niezwykle skomplikowane stosunki międzynarodowe. Królowa Halicza, Piastówna, żona węgierskiego księcia, władczyni Chorwacji i pierwsza klaryska. Swoje drugą część życia poświęciła właśnie ruchowi franciszkańskiemu, niezwykle modnej idei w tamtych czasach. Kult Salomei rozpowszechnił się nie tylko w Polsce, ale sięgał aż do Kijowa, a imię Solomija, Salomea, jest jedno z najmodniejszych imion na Ukrainie do dnia dzisiejszego. Kim była? Salomea zaprasza nas w podróż po średniowieczu. Gdy zapuszczamy się w średniowiecze, oczywiście możemy to zrobić tylko intelektualnie, bo nie mamy niestety maszyny czasu, musimy wziąć pod uwagę radę historyków. Rada jest taka: nie przekładać na średniowiecze nasze współczesne myślenie o tożsamości, o narodowości. O wiele ważniejsze dla ludzi średniowiecza było przynależność do rodu, przynależność do klanu rodowego, czy na przykład do warstwy społecznej. Dwa rody rządzące Polską i Rusią, czyli Piastowie i Rurykowicze, mieli między sobą takie dwoiste stosunki. Z jednej strony między sobą się żenili i byli bardzo bliską rodziną, ale z drugiej strony bardzo często też konkurowali, walczyli, a nawet zabijali się w bitwach. Przynależność do rodu miała ogromne znaczenie. Była gwarancją zachowania władzy.
Często możni, zwani na Rusi bojarami albo tutaj zwani baronami, wszczynali powstanie i mogli wtedy wybierać sobie, czy chcą takiego księcia, czy takiego na swojej ziemi. A więc, żeby zachować władzę, trzeba było właśnie mieć wsparcie rodziny. Tak na przykład ruski książę Roman, który miał problemy ze zdobyciem władzy we Włodzimierzu i w Haliczu, dostał wsparcie swojego potężnego polskiego wuja, Kazimierza Sprawiedliwego. A gdy zmarł Kazimierz Sprawiedliwy i jego synowie mieli zagrożoną władzę, Roman wsparł Leszka Białego. Nawet w bitwie o jego władzę był bardzo ciężko ranny. Bliskie pokrewieństwo z władcami europejskimi mogło być nie tylko pomocą, bardzo często było także zagrożeniem. I mówiliśmy tutaj o dwóch aktorach naszej sceny historycznej, o rodzie Piastów i rodzie Rurykowiczów, ale pojawia się jeszcze trzeci konkurent, żeby nam skomplikować całą tę opowieść. To Arpadowie z Węgier. Połączyli się oni więzami rodzinnymi z książętami kijowskimi i król Bela, ty węgierski król z rodu Arpadów, niespodziewanie zajął Halicz i ogłosił siebie królem Halicza. Zostawił w Haliczu swojego syna Andrzeja, sam wrócił do Węgier. Węgrzy długo się nie utrzymali w Haliczu, ale już następcy i Beli, i Andrzeja będą uważać siebie pełnoprawnymi władcami Halicza. Władcy Wawelu mieli ogromny wpływ na Ruś. Tak duży, że w sumie od ich wsparcia zależało, kto będzie rządził w stolicy ruskiej. <clears throat> Leszek Biały oczywiście chciał mieć ten wpływ jeszcze większy, w związku z czym postanowił się ożenić z księżną ruską. No, mówimy postanowił, tak naprawdę to cała rada o tym decydowała. I tu na Wawel przyjechała księżniczka łódzka, nazywała się Grzymisława. Oni wszyscy piszą bardzo pochlebne słowo i mówią, że bardzo, bardzo wysokiego rodu, bardzo szlachetnego rodu. I z tego małżeństwa właśnie rodzi się nasza bohaterka, Salomea. Długo oni nie mieli dzieci i obawiali się, że to będzie małżeństwo bezdzietne. A dla władców to jest tak ważne mieć upragnionego syna. Więc gdy się urodziła dziewczyna, był taki zwyczaj, że żeby wybłagać kolejne dziecko syna, tę dziewczynę poświęcano Bogu. Więc postanowiono, że Salomea, która się urodziła na Wawelu i została ochrzczona tutaj przez Wincentego Kadłubka w katedrze, będzie przeznaczona do życia zakonnego. To bardzo dobrze pokazuje Że dziewczyna nie mogła absolutnie, księżniczka nie mogła absolutnie nic decydować. Jeszcze zanim stanie się dorosłą, zanim stanie się świadomą, już za nią było wszystko zdecydowane i ona miała się tylko temu podporządkować. Tak by się wydawało, ale historia bardzo wiele zmieniła i to postanowienie nie udało się zrealizować od razu przynajmniej. Tak. I idziemy dalej. W 1204 roku książę Roman był już na tyle silny, że postanowił, że uniezależni się od polskiego władcy. Najechał polskie ziemię. Niespodziewanie zginął jednak w potyczce z polskimi wojskami i na Rusi zostali jego dwaj synowie, starszy Daniel i Wasylko. Mieli jeszcze mało lat, w związku z czym nie byli w stanie utrzymać swojej władzy. Wraz z matką szukali schronienia od buntu bojarów i schronienie znaleźli tu, na Wawelu. Wasylko wychowywał się tutaj wiele, wiele lat. Ale Daniel, zgodnie z układem, który miał Roman z węgierskim królem Andrzejem, musiał pojechać do Węgier, na dwór węgierski i dwór węgierski był właśnie tym gwarantem powrotu władzy Daniela do Halicza. Oczywiście Leszek zrozumiał, że król Andrzej wykorzysta, żeby mieć swoje wpływy w Rosji, tę sytuację. I postanowił wszelkimi sposobami szkodzić. Namawiał innych Rurykowiczów, żeby oni najeżdżali Halicz i walczyli o tę ziemię. W tej rywalizacji między Węgrami i Polakami o wpływy na ziemię ruskie żadna ze stron nie była w stanie osiągnąć sukcesu. Więc tu na Wawelu powstał plan, jak się dogadać z Węgrami, jak podzielić te strefy wpływu tak, żeby każda ze stron miała jakąś korzyść. Ale oczywiście Polacy myśleli tak, żeby troszkę tych Węgrów wyprowadzić w maliny. Ale o tym już porozmawiamy w innym miejscu. W 1215 roku spotykają się król węgierski Andrzej II i Leszek Biały i postanawiają, że formalnie zostanie utworzone Królestwo Halicza z pozwolenia papieża. O to będą się starać. I tymi królami będzie syn króla węgierskiego Koloman, który miał 5 lat i ożeniony on zostanie z Salomeą, która miała wtedy 3 lata. Nas może szokować taki ożenek, tak? W takim wieku, ale w średniowieczu było to dość normalne. Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo radykalnie zmieniają się losy Salomei, która miała być przeznaczona do życia zakonnego, ale historia naprostowała, wypadki powodowały, że trzeba było podejmować właśnie takie decyzje. To nie znaczy, że Salomea w 3-letnim wieku już pojechała, jak wiele innych księżniczek.
Na dwór węgierski. Bardzo często właśnie księżniczki wydawane za mąż w dzieciństwie opuszczały matkę, opuszczały rodzinę i wyjeżdżały zupełnie do innego kraju i już często nigdy nie wracały i bardzo często miały bardzo słaby kontakt. Leszek nie wysłał Salomei, bo nigdy nie chciał, żeby do tego ślubu tak naprawdę doszło. On chciał tylko, żeby ten układ był tymczasowy, żeby przegrupować tak swoje siły. Tym niemniej w 1215 roku w pięknym soborze Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny w Haliczu Koloman został koronowany. Na tej koronacji króla Halicza uczestniczył Andrzej, król węgierski, i wracając z Halicza do Węgier, zostawili tam swojego wojewodę. Andrzej bał się o życie Kolomana, dlatego go zabrał, najechał ziemię przemyskie, które wtedy były kontrolowane przez Leszka Białego i układ w zasadzie się znowu zerwał. Tylko że bardzo niekorzystnie dla Leszka, bo Andrzej swoje osiągnął, a Leszek nie. Leszek Biały został zmuszony wręcz wysłać swoją córkę na dwór węgierski i przystać na warunki Andrzeja II, ale żeby pokrzyżować jego plany wielkiego wpływu na Ruś, oddał księstwo włodzimierskie Danielowi, o którego władzę, o którego tron miał się zatroszczyć właśnie Andrzej. Zebrało się wielkie wojsko rusko-polskie, żeby ustanowić na tronie Salomeę i Kolomana. Zajęli oni Halicz, postawili ich na tronie i utrzymała się ta władza około 2 lat. Daniel wspólnie z innymi książętami ruskimi postanowili jednak Halicz odbić, zabrać im. Garnizon węgierski przegrał bitwę o obronę Halicza i z resztką obrońców, Koloman i Salomea, zamknęli się w katedrze halickiej Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Długo tam bronić się nie mogli, ponieważ nie mieli zapasów wody. I po kilku dniach poddali się i zostali uwięzieni. Te kilka dni zamknięcia w tym soborze odegrały w ich życiu bardzo duży wpływ. Uważa się, że właśnie w tym soborze być może zaprzysięgli Koloman i Salomea, że swoje życie poświęcą Bogu, jeśli przeżyją oczywiście, i że I że ich życie będzie do końca czyste, że swojego małżeństwa nigdy nie skonsumują. Koloman i Salomea zostają wywiezieni w głąb Rusi i zaczynają się negocjacje o ich uwolnienie. To uwolnienie nastąpi, ale Koloman musiał się zrzec swojej korony, wrócić razem z Salomeą na węgierski dwór i starzejący się król Andrzej postanowił podzielić między synami terytorium Węgier, tak żeby zarządzali różnymi częściami w jego imieniu. Kolomanowi wypadła Chorwacja, więc oni jadą do Chorwacji, gdzie spotykają się z nowymi ruchami religijnymi, bardzo modnymi w XIII wieku. Jest to ruch życia skromnie, życia w wyrzeczeniu. Najsłynniejszy taki ruch nazywali się Albigensi. Kościół katolicki nie uznawał tego ruchu i uważał ich za herezję, ale w samym Kościele katolickim zaczęły się takie też ruchy religijne. Jednym z nich to ruch franciszkański. Robił on ogromne wrażenie na elitę tamtych czasów i bardzo często właśnie dzięki księżnom i królowym franciszkanie zdobywali swoje miejsce na dworze. Po prostu namawiały żony pod wpływem franciszkanów, żeby ich mężowie władcy w stolicach europejskich budowali klasztory franciszkańskie i ich utrzymywali finansowo. A więc mamy Salomeę zafascynowaną tym ruchem franciszkańskim. Tam ona też dowiaduje się, że u niej urodził się brat, następca tronu krakowskiego. Tam też dowiaduje się bardzo smutnej wiadomości o zabiciu jej ojca i o bardzo dużych trudnościach, które przeżywa jej matka Grzymisława razem z bratem Bolesławem Wstydliwym. I po śmierci Andrzeja II, króla węgierskiego, nowy król Bela będzie koronowany na Węgrzech. Na tej koronacji z pewnością Salomea była. Więcej, na tej koronacji był też Daniel Halicki, który w czasie koronacji Beli IV trzymał jego miecz, co było wielkim wyróżnieniem w tamtych czasach. A więc aktorzy tej naszej sceny historycznej spotykają się tutaj w jednym miejscu. Salomea będzie wychowawczynią córki Beli IV, nazywała się ona Kinga i to ona zrobi wszystko, żeby Kinga wyszła za mąż za jej brata Bolesława Wstydliwego. W 1241 roku zaczyna się wielki wstrząs historyczny w Europie. Nasuwają na Europę wojska mongolskie i tatarskie. I nikt nie dawał rady z nimi walczyć, nikt nie był w stanie ich powstrzymać. Przechodzą oni przez ziemię krakowską, stąd ucieka Grzymisława razem ze swoim synem Bolesławem Wstydliwym. Przychodzą oni także na Węgry i węgierskie wojsko Cierpi porażkę. Koloman będzie ciężko ranny w czasie tej bitwy z Mongołami i niedługo umrze od odniesionych ran. Salomea zostaje wdową, przyłącza się do swojej matki, brata, zabiera jeszcze Kingę i wszyscy razem wracają już po najeździe mongolskim tutaj do Krakowa. Matka Salomei też będzie zafascynowana ruchem franciszkańskim. Nawet będzie sponsorem poselstwa franciszkanów do mongolskiej stolicy. Jednym z franciszkanów, który jechał właśnie w tym poselstwie, był mnich, który mówił z nią po rusku. Jest zapis, że rozmawiała z nim w swoim ojczystym ruskim języku. Więc nic dziwnego, że Salomea, wdowa, postanawia swoje życie też poświęcić wyrzeczeniu i skromnemu życiu. Dwór krakowski był zafascynowany franciszkanizmem na tyle, że rygor na Wawelu był o wiele silniejszy niż w klasztorze franciszkanów. Królowa Salomea postanowiła, że ona zrezygnuje z życia królewskiego, że ona zostanie mniszką franciszkańską. Trzeba było sprowadzić mniszki franciszkańskie tutaj do Polski, stworzyć klasztor. Będąc królową, ma się takie możliwości, mając brata księcia krakowskiego. Dlatego stworzono pierwszy żeński klasztor w Sandomierzu, ale z powodu częstych najazdów, czy to Rusinów, czy to Tatarów, czy to Jaćwięgów z Nadbałtyku, trzeba było ten klasztor przenieść w bardziej bezpieczne miejsce i przeniesiono go tu niedaleko od Krakowa, w Skale. Tam Salomea prowadziła pustelniczy tryb życia. Do dnia dzisiejszego, jak się pojedzie do Skały, można obejrzeć tę pustelnię, w której spędzała często na modlitwie czas. Kiedy odczuła, że już bliski czas jej śmierci, zawołała do klasztoru swojego brata, przełożonego franciszkanów, który był przełożony też sióstr franciszkanów, biskupa krakowskiego, i tam spisała fundament, ponieważ bardzo się martwiła o wyposażenie klasztoru po jej śmierci. To, czym się bardzo martwiła, to książki, ponieważ były nieprawdopodobnie drogie w średniowieczu i bała się, że niewykształcone niektóre siostry mogą nie doceniać jej tej wartości. Poza tym książki robiło się albo z papieru, albo z pergaminu, skóry, która mogła spleśnieć, gdyby nie trzymano jej w odpowiednich warunkach. W Skale zmarła Salomea w wieku ponad 50 lat.
Jej ciało było pochowane najpierw tam, ale po roku zostało przeniesione tutaj do Krakowa, do tego kościoła Franciszkanów. Już w XIV wieku ją uważano za świętą, ale w kościele nie było jeszcze wprowadzonych takich dokładnych prawnych reguł, jak ogłasza się. Po prostu uważano ją powszechnie, miejscowi ludzie uważali ją za świętą. Rzym tylko później potwierdził to, że ona wniósł, jakby można by powiedzieć, do listy, oficjalnej listy świętych. Wtedy jej grób tutaj odkopano, podzielono jej szczątki na dwie części kości. Jedną część od pasa w górę włożono do specjalnej srebrnej trumienki relikwiarza i wystawiono do modlitwy. Można było się modlić o jej wstawiennictwo. A tę część od pasa w dół włożono z powrotem do tego grobu, który był pod posadzką kościoła. W XVI wieku znowu odkryto ten grób, złożono te kości wszystkie razem, napisano w języku łacińskim Ossa Salome Regine Haliciae i umieszczono w specjalnej kaplicy, gdzie one znajdują się do dzisiaj. W tej chwili w kaplicy poświęconej błogosławionej Salomei, tam gdzie znajduje się jej relikwiarz, odbywa się renowacja. Więc Państwo macie zadanie domowe już po renowacji zwiedzić to miejsce. Obok Salomei zresztą w tym kościele pochowany został także jej brat, wielki książę krakowski Bolesław Wstydliwy. Gdy wejdziecie do tego kościoła, zobaczycie witraże i jeden z witraży poświęcony jest Salomei. Witraż jest w stylu secesyjnym, czy jak my mówimy młodopolskim, a zaprojektował go jeden z najwybitniejszych projektantów witraży, Stanisław Wyspiański. Przedstawia ten witraż Salomeę, która wyrzeka się właśnie królewskiego życia i rzuca sobie pod nogi koronę, obierając życie religijne. Przeszliśmy Kraków śladami Salomei, królowej Halicza. Od strony ojca była ona związana z polską dynastią, od strony matki związana z dynastią ruską. I tu w Krakowie mamy dużo miejsc i dużo postaci, które łączą te obydwa narody i pokazują, jak bardzo skomplikowana jest nasza historia. Skomplikowana, ale od tego nie mniej fascynująca.